Witam na kanale Nowato. Jakże wiele rozmów odbyłem z inwestorami, którzy budują dom, że to niesprawiedliwe, że dotacje są do modernizacji, a przy nowych domach chętnie wybraliby pompę ciepła, ale nie ma tu żadnego wsparcia rządowego. No i okazuje się, że jest. Od nowego roku trafia, y, zaczyna się program, który nazywa się Moje Ciepło i jest y, skierowany do budownictwa jednorodzinnego, indywidualnego i do osób, które chcą tam założyć sobie pompę ciepła gruntową lub powietrzną. Dopłata będzie do dwudziestu tysięcy, jeżeli chodzi o, do dwudziestu jeden tysięcy, jeżeli chodzi o pompy ciepła gruntowe, oraz do siedmiu tysięcy w przypadku pomp powietrznych. Ale oczywiście do, do tego programu zapraszam do konkretów na stronę rządową, ponieważ on wystartuje w pierwszym lub drugim kwartale przyszłego roku. Z nieoficjalnych wiadomości wiem, że będzie działał wstecz do roku wstecz, czyli inwestycje w tym roku będą objęte tym programem. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.